Przez te trzy powody wrócisz do używania wyobraźni, więc koniecznie zapisz ten film na później. Większość z nas myśli, że wyobraźnia to domena dzieci, ale prawda jest taka, że w dorosłym życiu ona może być jednym z najpotężniejszych narzędzi. Numer 1. Praca i codzienne obowiązki. Wyobraźnia pozwala znaleźć nam nietypowe rozwiązania tam, gdzie logika nie wystarcza. Kiedy utkniesz w rutynie, wyobraźnia podsunie ci nowe pomysły i drogi, które sprawią, że problemy staną się dużo, dużo lżejsze. Numer 2. Relacje i konflikty. To właśnie dzięki niej możemy wejść w buty drugiej osoby. Zamiast trwać w sporze, jesteśmy w stanie spojrzeć na sytuację z zupełnie innej perspektywy. A to często klucz do rozwiązania konfliktu i zbudowania dużo lepszych relacji. Numer 3. Decyzje i przyszłość. Każda decyzja ma jakieś konsekwencje. Wyobraźnia pozwala nam je dobrze przewidzieć. Tworzyć w głowie scenariusze i wybierać ten, który będzie najlepszy dla nas i naszych bliskich. To nie magia, ale efekt skutecznego i świadomego korzystania z tego daru. Pamiętaj, wyobraźnia nie kończy się w dzieciństwie. Ona dorasta razem z nami, a im częściej jej używamy, tym lepiej radzimy sobie z dorosłym życiem. A teraz pytanie do ciebie. Kiedy ostatnio twoja wyobraźnia pomogła ci wyjść z problemu? Daj znać w komentarzu.